<clears throat> Robię sobie popołudniową kawkę. Właśnie mi się tutaj zaparza. I zapraszam na kolejny odcinek vlogaska Nie Te Chiny z południowych Chin. Ogolony jestem do dzisiejszego odcinka specjalnie dla Was, żeby tutaj pięknie się prezentować. Więc plan na dzisiejsze popołudnie, późne popołudnie, bo już w pół do piątej, jest taki, żeby zrobić sobie kawę i nic nie <laughs> robić, bo rano karmiłem Yang Yanga na śniadanie. Później, później coś tam porobiłem przy stronie internetowej. W opisie macie link. Jeśli ktoś jest dobry z angielskiego, to zapraszam. Później byłem z An An na placu zabaw. Generalnie gorąco jak strasznie. Trzy godziny spędziliśmy na placu, za-, placu zabaw. No i już w pół do piątej. Więc tak. Kawka mi się tutaj robi. Ziarna kawy tutaj macie, proszę bardzo. O kurczę, ale się, ale się zaparowała kamera. Dobra. Kawka zrobiona. Mleko sobie tutaj zagotuję z pianką, żeby mi się zrobiło. Czekajcie, żebym telefonu nie spalił. <laughs> Żebym telefonu nie spalił. Żebym iPhone'a trzynaście nie spalił. O! Bo jak byliśmy z Anna na placu zabaw, to odebrałem farbę, e, bo przyszła do tego, tam gdzie paczki zostawiają, więc dwa wiadra farby. Tu jest jedno nowe i tu jest drugie nowe. E, więc mam tak, mam ten biały w sumie skończyłem kolor. E, pomarańczowy też skończyłem. Em, zostało mi, zostawiłem w wiadrze tam na spodzie, e, na ewentualnie poprawki. Jeszcze muszę domalować tam ścianę na dole, em, gdzie mi woda pociekła. Więc na to sobie zostawiłem. I teraz mam jeszcze jedno wiadro takiego brunatnego, e, koloru. Dwa wiadra jasnego, takiego bardzo jasnego żółtego. I jedno wiadro jasnego pomarańczowego. Więc mam jeszcze... E, tu jest biały, tu jest skończony pomarańczowy prawie. Raz, dwa, trzy, cztery wiadra jeszcze mam.
Więc cztery wiadra mam jeszcze do, do wymalowania na cały dom. Mam nadzieję, że mi, że mi ten, że mi wystarczy. Także tutaj sobie wszystko poskładałem na klatce, żebym miał, nie musiał nosić z samego dołu. No, a tutaj w pokoju przy ogrodzie jest, proszę bardzo, w miarę pusto, zorganizowane fajnie. Tutaj, jak pamiętacie, te drzwi, które tam są, to były tutaj. I tu był cały pomarańczowy ten pokój, a został połączony tutaj z resztą i jest pralnio, łazienka, ko, przechowalnio, e, pokój przechodni. <laughs> Więc, więc tak. Czekajcie, bo mi się to mleko gotuje. Kawkę sobie wezmę. Muszę sobie jakiś kubek znaleźć. O! Proszę bardzo, świąteczny, świąteczny kubek sobie znalazłem. Czekajcie, zamieszam to mleko. I zaraz pójdę do góry się zrobić sobie chyba drzemkę. O ja. No. Łyżka spadła, ale jaja. Oczywiście, jak widzicie, vlogi trzymają w napięciu. Pomieszam, żeby mi się kożuch nie zrobił na mleku. Więc trzeba zaradzać niż kożuch, niż kożuch, kożuch wywalać. A, proszę bardzo. Piękna kawka. Zapytam się Simpej, czy chce. Hey, Mama Pig, do you want coffee? Okej. Simpej nie chce. Nazywam ją Mama, Mama Świnka. An An mówi, że ona to jest Peppa Pig, więc mama An An to mama, mama Peppa Pig, czyli <laughs> Mama Pig. No więc tak, wczoraj wam mówiłem, że jeszcze tutaj trzy tygodnie w pracy do pracy na cały etat i później kończę pracę na cały etat, bo wakacje. Tam w sumie kontrakt mam aż do, aż chyba do, do końca sierpnia, ale w związku z, że wakacje, więc o, ale mocno. W związku, że wakacje, no to ostatni, ostatni dzień to piątek, piątek jedenastego sierpnia.
Więc tak, proszę bardzo. Kawka zrobiona. Tu jeszcze trochę zostało na później. Zrobię sobie jakąś zimną, mrożoną kawkę z mlekiem z lodówki. Ale gorąca. No więc dobrze ta farba przyszła, to teraz mogę malować. Ale jak widzicie, widzicie, na razie nie maluję, bo, bo tak polewa trochę. Widzę tutaj dziewczyny suszą ubranie. Kurde, żebym tylko nie rozlał. E, żebym tylko nie rozlał, bo Xinbei odkurzała i sprzątała w domu. Więc tak. Ostatnio mam dużo roboty z, na stronie. Bardzo dużo ludzi chce się reklamować. I mam masę zapytań, głównie z Anglii i ze Stanów. A Yang Yang sobie śpi. No, mam bardzo dużo zapytań odnośnie o, promocji na stronie mojej, którą prowadzę już od kilku lat, o zarządzaniu biznesem z materiałami dla, dla, dla właścicieli firm, menedżerów, dyrektorów, C E Os, e, nauczycieli biznesu, wykładowców akademickich, inwestorów, e, inwestorów, domów maklerskich, e, uczniów, e, studentów biznesu, uczniów przedmiotów biznesu, więc także jest dużo ciekawych materiałów. Zapraszam, zapraszam. E, no i ten, także dużo roboty mam z tym, właśnie z promocją, bo bardzo dużo osób chce się promować właśnie na stronie. Jest masa zapytań i, i, i ten. I coraz więcej klientów, więc, więc dzieje się. Więc ja tutaj działam ostatnio ze stroną trochę więcej, żeby ją bardziej rozwinąć, bo też jest potencjał. Tak samo tutaj na kanale na YouTubie też jest potencjał do, do zwiększania aktywności w internecie. Na vlogu też się będzie działo więcej.
Więc tak. Więc jestem zajęty, a Simpei tutaj domem się zajmuje. Zobaczymy, jak to będzie za trzy tygodnie, jak oboje będziemy w domu. Czekajcie, ja miałem tutaj. Śpi. Chyba je coś przez sen, bo rusza buzią. Ja miałem chyba je przez sen, bo ruszał buzią przed chwilą. Próbowałem go tutaj nagrać, jak rusza buzią. No więc tak. Więc tak jak widzicie, <clears throat> będę tutaj sobie zmieniał pracę na pracę z domu. Teraz coraz więcej osób pracuje z domu, więc dołączam do trendu osób pracujących z domu. Internet to jak dar od Boga. Dar od, niewidzialny dar od Boga, który zbawia ludzi. O kurde. Kożuch mi się, kożuch mi się jednak zrobił na kawie. Gdyby ktoś się pytał, gdyby ktoś się pytał, panie, jaką pan kawę pijesz? <laughs> Nieraz jak byłem na lotnisku czy na tym, na stacji kolejowej i pytają się, jak zamawiałem sobie kawę, to zawsze się mnie pytają, bo jest tam w ogóle wybór jakichś czterdziestu różnych rodzajów kawy. Tak samo w Starbucksie i w Costa Coffee i jakichś innych Luckin Coffee tutaj w Chinach. czterdzieści różnych rodzajów kawy, słuchajcie. A ja tam zawsze piję z mlekiem, więc <laughs> ja mówię, że ja chcę kawę z mlekiem. No, ja w ogóle jestem bardzo prostym człowiekiem, także piję kawę z mlekiem. Inni jakieś tam piją cappuccino, frappuccino, srapuccino i tak dalej. A ja tutaj zawsze kawę z mlekiem. U, An An is coming. An An wykąpana.
Here you are.
I pani domu.
Do you want tissue? No, you finish drinking
Pani domu. Pani domu Simpei, która, która dzisiaj sprzątała ostro cały dzień. I'm making video of you. Simpei dzisiaj sprzątała, więc jest wykończona.
Tu jak widzicie ściany pomalowałem, więc piękne białe się znowu zrobiły. Tu pomalowałem tą ścianę. Tu pomalowałem tą ścianę. Tutaj za łóżkiem też pomalowałem. Więc jak nowe, więc środek na razie. W środku domu skończyłem. Skończyłem tutaj malowanie, więc zostało mi tylko malowanie domu na zewnątrz. Także już farby mam wszystkie. Farby mam, wałki mam, e, taśmy mam. E, także wszystko mam. Kija też mam do malowania. O, pędzle mam jeszcze tutaj z tą dużą farbą mi. Jeszcze mi z tą dużą farbą, z, tomi, z tymi dwoma farbami, które dzisiaj odebrałem, to jeszcze mi dwa wałki przyszły gratis i dwa pędzle, także, także elegancko, bo takie małe pędzle potrzebuję, żeby w rogach pomalować i na krawędziach pomalować, więc e, one się szybko zużywają, więc tutaj jest elegancko, że jeszcze pędzel. Pędzel mam jeden taki mały. Wałkiem maluję takim, y, takim gruboziarnistym do, y, takim niby trochę plastikowym, takim gruboziarnistym, y, nie z włosem, tylko, no, tylko z takiego tworzywa. Fajnie tutaj, fajnie tutaj kryje. Także raz maluję, maluję wszystko raz, jedną warstwę, żeby, em, żeby ten, bo tutaj poprzednio było malowane, więc ewentu-, ewentualnie jak są jakieś ten, e, jak są jakieś, e, ten, e, poprawki, które robiłem, e, żeby gładzią, jak coś biało prześwituje, to trochę tam przybrudzę kolorem wcześniej. No więc raz wystarczy, na razie nie maluję więcej. Może kiedyś w przyszłości za jakiś czas drugi kolor, drugą, nowy kolor położę na te obecne kolory, ale na razie wystarczy z tego, co widzę. Też nie chcę więcej wydawać pieniędzy na farbę, bo bym musiał dwa razy wydać, a tak myślę, że czekajcie, sześć opak-, sześć, e, sześć pojemników farby po tam około dwieście pięćdziesiąt do dwieście sześćdziesiąt juanów za jeden pojemnik, no to macie jakieś tysiąc pięćset zł-, tysiąc pięćset juanów za te sześć pojemników farby. Myślę, że mi wystarczy.
Sześć pojemników, czyli jakieś tysiąc pięćset juanów, siedemset pięćdziesiąt złotych, coś takiego. Więc koszt malowania domu, wałki, tam jakieś duperele, taśmy. To miałem z poprzednich prac. Yy, tam dokupiłem jakieś za grosze, za sto czy za dwieście juanów wałk, wałków dodatkowych. Yy, no, także myślę, że jakieś osiemset złotych koszt malowania tutaj elewacji domu z zewnątrz. Oczywiście yy, zapłata tutaj dla majstra, majstra malarza elewacji, oczywiście zero. Ten malarz, który tutaj, tutaj maluje nam elewację, to oczywiście dla idei pracuje. Więc ewentualnie, ewentualnie pani domu, pani domu mu y, odpłaci w niemonetarny sposób, w niefinansowo. Więc tak. Ewentualnie tylko za wyżywienie tutaj pracuje ten majster, więc... O, Yang Yang się obudził. Juju. O-o. Yang Yang się... I think so. Yang Yang się obudził albo go obudziliśmy. Mm. I think so. Juju is awake. Uh-oh. Yang Yang się obudził albo, bo, albo go obudziliśmy. Może zaraz zaśnie jeszcze raz. No, Yang Yang tutaj zawsze po południu. But it's actually five o'clock already. Yang Yang tutaj zawsze po południu ma drzemki sobie robi, także po obiedzie, po obiedzie albo nawet przed obiadem jak zaśnie, tak o jedenastej czy dziesiątej, to nieraz aż dośpi do czwartej po południu. Ale za to w nocy, w nocy Yang Yang jest pierwszy, który wstaje, bo czasem się budzi o czwartej albo o piątej rano. A, a ten o czwartej o, albo o piątej rano, ale za to idzie spać bardzo wcześnie. Pierwszy, pierwszy zasypia, więc Yang Yang tutaj jest pierwszy zasypia i pierwszy wstaje, a An An ostatnia zasypia i ostatnia wstaje, więc, więc takie są nie, <laughs> niesynchronizowane nasze dzieci. No, widzę, że tam Simpei z An An coś zabawiają się na korytarzu. Generalnie An An tutaj ma na tym malutkim korytarzyku na samej górze ma najlepszy plac zabaw tutaj. Nie chce się bawić w pokoju, tylko właśnie tutaj na korytarzu, gdzie jest największy ścisk.
Dobra. Także to tyle na dzisiaj. Chciałem Was tutaj wszemi wobec poinformować, że wszystkie, wszystkie pojemniki z farbą przyjechały. Dzisiaj odebraliśmy z AnAn, jak byliśmy na placu zabaw, więc, więc teraz nic, tylko malować. No teraz w weekend nie maluję, bo tak raz leję, raz nie leję, a muszę mieć kurczę sucho, żeby mi znowu nie spłynęło. Tak jak mi ostatnio tam spłynęło pod schodami, jak zaczęło lać. <laughs> Zaraz jak pomalowałem, to zaczęło lać. Nawet nie miało czasu wyschnąć, bo jakby podeschła trochę ta farba, to może by nie spłynęła, a tutaj świeża była i, i ten. Tyle co pomalowałem, skończyłem <laughs> i skończyłem, myślę, o, ale fajnie pomalowane, wszystko w miarę, w miarę dobrze pokryło i tu zaraz zaczęło lać i tam pospływała ta farba, więc teraz pierdzielę, czekam. Czekam, aż raz będzie sucho, więc tam przez dwa dni niech, niech nie leje i świeci słońce. A, później pomaluję, no i później znowu dwa dni potrzebuję, więc tak potrzebuję cztery dni słonecznej pogody, a na razie nie ma, no więc, więc trudno. Uuu, Yang Yang tutaj się obudził w dobrym humorze. Juju? Are you in good mood? Mhm. Yang Yang ma w dobrym humorze. A on, on sobie przyniosł mleko z jujubi.
Do you want some?
<laughs> No, I don't want. Simpej pyta się, czy, czy chcemy trochę.
Daddy, after one my video, you can, you can try it.
Okay, I will try some jujube milk later. Mm-hmm.
Mm-hmm.
You can drink first, okay?
You can do the milk in, in, in this tub.
You want me to add jujube milk into my coffee?
No, after I eat, drink the coffee and then put it here.
Oh, okay. After I finish my coffee, I will put some jujube milk into my cup. No, An, An świetny mi tutaj pomysł poddała, że jak skończę sobie pić kawę w moim tutaj świątecznym kubku, to, to będę sobie mógł, y, mógł wlać jujube, mleko z jujube i ten. I tak, i się napić. Dobra. Także to tyle. Trzymajcie się. Sobotnie popołudnie, rodzina w komplecie. Więc tak. Przygotowania do zakończenia pracy. Przygotowania do zrobienia malowania domu.
I przygotowania do czego? Do wakacji. A, mieliśmy zmieniać samochód na większy, ale zdecydowaliśmy się, że na razie nie zmieniamy samochodu. E, ale może opowiem o tym w następnych odcinkach. E, mieliśmy zmieniać na większego suwa, ale zdecydowaliśmy, że na razie nie będziemy zmieniać, więc może w przyszłości kupimy drugi. A na razie nie zmieniamy, więc y, będziemy jeździć tym, który mamy. Dobra, także to tyle jeszcze na koniec, ale o tym więcej, bo to jest długi temat i dość szczegółowa analiza odnośnie zmiany samochodu bądź nie, więc pozdro, cześć. Pa, pa, pa. Macie Yang Yanga na koniec jeszcze.